Cały ten rap, suma zdarzeń, iloczyn przypadków, x traf, y los w każdym wypadku, struktura rzeczywistości, faktura faktur. Siemano, witam was rapowym akcentem, yy, z refrenem, z kawałka cały ten, nie, to nie, nawet nie było cały ten rap, po prostu to jest w refrenie, nie pamiętam nawet tytułu tego kawałka, jest to kawałek Don Góralesko, Umarli Poeci, właśnie tak się nazywał tytuł. Ale refren został wykorzystany w serialu dokumentalnym, który można obejrzeć na Netflixie, produkcja Netflix, o którym chciałbym powiedzieć tutaj parę zdań, parę słów, bo w sumie jestem parę dni po obejrzeniu. Przełknąłem wiele rzeczy związanych z tym serialem i stwierdziłem, że w sumie mm, polecę albo nie polecę. Stwierdziłem, że nagram sobie po prostu filmik na ten temat, bo wiele rzeczy mi się tam jakby nie spodobało, parę rzeczy mi się spodobało, żeby też nie było, że wszystko negatywnie. Mm, a więc tak, fajnie, że powstał taki serial. Mm, na pewno inicjatywa była na plus, ale wykonanie już takie średnie. Yy, rozumiem ten montaż taki wizualny i kamery, tak jak się teraz montuje różne filmy kamerami i tak dalej, że wszystko idzie tak szybko, wiecie, jak na TikToku, nie? Jakby siedział i tylko rolki oglądał i filmiki, że w pięć sekund musisz dziesięć scen yy, załapać, no to tak ten film trochę wyglądał i już oczopląsów w pewnym momencie dostawałem, ale nie na tym chciałem się skupić, bo ogólnie jest to fajnie sklejone, fajnie to, jeśli chodzi o ułożenie tego i jeśli nie jest to nachalne momentami, to no to spoko, to się ogląda i, i też y, można przełknąć, że y, jednemu wykonawcy wchodzi drugi wykonawca i tak naprawdę trzy osoby kończą jedno zdanie, czy jeden wywód, albo jakąś myśl swoją uwolnioną, to też można przełknąć. Y, no ale nie można przełknąć innych rzeczy, których nie ma w tym serialu, czy zostały pominięte, czy chociażby narratora, czy osobę prowadzącą nas przez ten serial Suma. No dla mnie osoba w ogóle niepotrzebna tam. Wybija z rytmu, pojawia się znikąd momentami. Na początku jeszcze to ma ręce i nogi, ale później im głębiej w las, tym, tym ciemniej tak naprawdę. I uważam, że koleżka jest niepotrzebny, chociaż szanuję za to, co robi tam na YouTubie i tak dalej, ale no nie. Przeszkadzał mi tam strasznie w tym serialu i uważam jego osobę tam zbędną. Za to niezbędne dla mnie by było wytłumaczenie w pierwszym odcinku chociażby kto to jest M C, Skąd się wziął ten M C, tak, bo od razu było przejście, mm, kto to jest raper, skąd się wziął raper, yy, a tak naprawdę no, wziął się od mistrza ceremonii, tak, no ale nie było tego wytłumaczone, fajnie było to pokazane, jak yy, ten rap wszedł do Polski, bo w sumie tutaj trzeba by się najpierw zastanowić, czy to jest serial o rapie, czy o kulturze hip-hopowej, tak, czy o kulturze rapowej, no bo to żyjemy w takich chorych czasach, że, że nie wiadomo co, jak nazwać i co, ile ma nóg i ile dróg. Mm, więc ciężko tak troszkę się patrzy na ten serial, bo w sumie rap wywodzi się z kultury hip-hopowej, a tej kultury hip-hopowej tam jest tyle. Wszystko zostało pominięte, od D J-inga, no spoko, D J Volt tam jest, no ale nie ma tam historii D J-ingu polskiej, a mamy bardzo fajną historię, dużo mistrzów y, y, w skreczowaniu i tak dalej i potężne osoby z kręgu D J Tech, D J Falcon One, no i mógłbym tak wymieniać, non stop nie chcę tutaj nikogo pomijać. Yy, społeczeństwo i środowisko freestyle'owe pominięte, breakdance'owe pominięte, garstkę, chociaż garstkę namiastkę tego trzeba było tam wrzucić, a nie tylko elementy hip-hopu i przerzucenia na rap, w ogóle pominięcie M C, skąd to się wzięło, że zanim był rap, to była osoba po prostu, która prowadziła imprezy i rozkręcała te imple-, imprezy w klubach z D J-ami, czy będąc M C D J-em, i to się później tak rozwijało w rap, w, w, w raperskie rzeczy, w mówienie, w rapowanie do bitu i skąd te bity i tak dalej, to już później było, nie? Więc no średnio, średnio jest pokazywana ta historia, już pomijam fakt, że jest tam gdzieś urywek z programu Rappa Kamera z dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie w tamtym roku nie było takiego programu i yy, bodajże jest tam urywek z programu dwa tysiące pięć, sześć, yy, Płomień osiemdziesiąt jeden jest tam akurat złapany, więc no nic się nie styka, tak, bo Płomień akurat wtedy promował inną płytę i wykonywał coś innego w tym programie niż było to opisane, no ale jeśli w tym serialu podpisują jeden osiem L, że są z Poznania, no to dużo nie trzeba mówić, tak. Czuć też, że troszkę jest tam sztywna atmosferka, że troszkę y, chcieliby wykonawcy, artyści, raperzy, którzy tam występują, szczególnie ze starego y, towarzystwa, ze starszego towarzystwa, ze starej szkoły, y, chcieliby coś powiedzieć, ale jakby wiesz, wycięte jest to, co miało być wycięte i żeby to było takie miał, miałkie, nijakie, tak troszkę odczuwam, że tam no nie ma tego No czegoś brakuje w tym serialu, nie? Nie ma takiego sznytu ulicznego, czy mm, tego hip-hopu takiego brudnego, który był w polskim rapie, tak? No nie ma Krzysztofa Kozaka, nie ma Kameja. Jest ruszony temat hip-hopolo, ale też nie do końca, bo nikogo tam nie ma, nikt nie występuje, nikt się nie wypowiada z tamtego kręgu, z otoczenia. Mogli chociaż Remika wziąć, który tak naprawdę za to wszystko jest odpowiedzialny, który patrzył na hajsy z Polifonii, żeby to się zgadzało, że chłopaki trzaskali hajsy, a to wszyscy ludzie poboczni się wypowiadają na ten temat i ewentualnie tam ten typ Mes się wypowiada. No ale Meza nie ma, tak? Żeby mógł powiedzieć z drugiej strony, jak to wyglądało, jaka skala hejtu była, czy, czy, czy cokolwiek, jeśli chodzi o tamte czasy. Nie ma Kamej Studio, które było mocne w tamtym czasie. Nie ma hejtu na czy historię chociażby w programach muzycznych, tak Bezeli, chociaż są urywki, no bo jest T D tam, tak, no ale nie ma tego takiego pokazane, nie? Jest tylko pokazane, że rap stał z boku, próbował się przebijać do tego mainstreamu, no ale ten rap był w tym mainstreamie, no jeśli ktoś pamięta czasy Vivy czy M T V, no to tam to trzaskało non stop, od samego początku praktycznie, no. Rap Stacja, Viva, yy, Hip Hop Reebok Tour, no to wszystko to jest tam kwinte, kwintesencja tych czasów dwutysięcznych, tak? Nie ma tego pokazanego, w ogóle tam nie ma oddzielonych w ogóle jakby kategorii rapowych na tamte czasy, tak? No bo wiadomo, że rap to rap, ale tam jest ulica, parę rozmów na ten temat, pokazany Sokół, Bilon. Z wielkim szacunkiem się tutaj chcę, chcę też odnieść do, do osób występujących, no, ale nie ma tej drugiej strony takiej mm, poetyckiej. No okej, jest Fish, tak, no to okej, no ale gdzie jest fenomen, gdzie jest Gramatik, gdzie jest pokazane te takie życie nietypowo uliczno-brudne, tylko te takie y, życiowe społeczeństwa z tak by średniej półki y, mieszkańców Polski w tamtych czasach, tak? No nie ma fenomenu, nie ma Gramatika, yy, Endefisu chociażby, takich yy, zespołów, które też były na topce, gdzie też i była Paktofonika, Rychu Peja, yy, który miał bardzo duży wpływ na kulturę. Już pomijam fakt tam jego wpisu na Facebooku, tak, bo też chcę powiedzieć jakby swoje zdanie na ten temat, że no, no jest to wszystko małe, przycięte, tak, w ogóle Szczecina tam nie ma, Gdańska nie ma przedstawicieli. Fajnie, że tam Oki nawija, tam zwrotka analogii, no ale okej, no ale to skądś się tam wszystko wzięło, tak? Po coś to było. Zastanawiam się, gdzie jest w ogóle pokazane w tym serialu, jakie miało natężenie podziemie przecież, silne podziemie. Że nie tylko underground, ale podziemie się bardzo dobrze trzymało w Polsce kupę czasu. Smarki, Smark przecież tak.
Inni wykonawcy, którzy byli, też nie chcę tutaj nikogo pominąć, no ale też brakuje jakby tego przelotu właśnie, tak jak mówiłem wcześniej, że fenomenu Gramatiku, ale później w następnych czasach już był taki potężny truskul w Polsce przecież, tak, gdzie są ci wszyscy zrzeszeni fani ludzie, yy, którzy tam potężnie tego słuchali, tak, F N M, Jimson, yy, Tetris, to wszystko jakby taka nawika na zamknięte głowy, Gruby Mielzky jak wchodził i tak dalej. Nie ma tam w ogóle etapu jakby od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dwudziestego. Jest brudny, yy, uliczny też rap pokazany do dwa tysiące trzeciego powiedzmy, czyli Sokół, Bilon przede wszystkim, no i pokazane też właśnie fakt, Paktofonika, Liroy w ogóle, który jest tam przyklepywany w tym serialu oczywiście, ale wiadomo było, że był wstyd słuchać Liroya kiedyś, ale w tym serialu nikomu to nie przeszkadza, żeby to pokazać, tylko koloryzowanie, tak, że no wiadomo, Liroy miał takie teksty, jakie miał, ale szacunek mu się należy, no ale no to mówmy jak było, tak, no. Po co to koloryzować? No to takie miałpkie, też yy, jedyny hejt to tam jest na Laskowskiego i na Blokersów, yy, a reszta to jest takie ubijanie ciasta, nie? Z mamusią, żeby było fajnie i wesoło, no. Nie o to chyba chodzi, bo też dużo złych rzeczy się działo na tej scenie, chociażby Donatan Równą Noc. No gdzie to, gdzie to wszystko jest, nie? Gdzie ta cała historia, no. Gangu Albanii, bo to jednak to wszystko to jest połączone ze sobą. Taco Hemingway, Quebonafide, jak to się rozwijało, jak właśnie te wytwórnie wszystkie, Paluch, B O R, W S R H. Bardzo dużo luk jest takich historycznych z mojego punktu widzenia, tak, w tym serialu, że tego brakuje, nie? Yy, są pokazane modelki jako przecieranie szlaków kobiecego rapu, gdzie to ani nie ma rąk, ani w ogóle, no nie ma to, no prawa być, kurde, w takim serialu tak naprawdę, no. No jak? Modelki, typiary, które są parę lat, są wyeksponowane na piedestał przez jakiegoś gościa, który sobie je wymyślił i one mają walczyć o kobiecy rap. Okej, była wdowa, no ale gdzie jest Adma, Lilu, Kada? Mógłbym tak wymieniać i wymieniać i wymieniać. Fajnie, że Rena, Ryfa się pojawia, ale ja nie wiem, skąd one się tam wzięły tak naprawdę. Jest nagle cyk, siedzi sobie na kanapie, okej. Gdyby nie te urywki z teledysków, to bym nawet nie wiedział, że Ryfa rapuje tak naprawdę. Tylko że się pojawiła w tym serialu i że, i że się wypowiada na tematy, które jej tam kazali się wypowiadać, nie? Nie ma jakiegoś wstępu. No nie wiem, ciężko mi się to oglądało, z każdym odcinkiem coraz ciężej, od trzeciego już ciężko było już, yy, okej, jest o nowej szkole i tak dalej, wiadomo, nie mam zamkniętej głowy, słucham wszystkiego, znam całą płytę nową Okiego i tak dalej. Spoko, że to też było pokazane, ale wydaje mi się, że no za bardzo jest ten nacisk na, na, na nową szkołę w tym serialu, tak? Trzeba było to jakoś inaczej ułożyć i inny pomysł.
y, obrać na, na, na ten serial, nie? Tak mi się wydaje. To jest tylko moja perspektywa i moje wizje, które mi się tam nie podobają, nie? Tak naprawdę, no. Y, jak zostać raperem też taki był odcinek. No po co to? No trzeba było to właśnie wykorzystać tą przestrzeń na pokazanie tej historii, tak? Inne bify, jak Peja z T D miał beef, y, Płomień osiemdziesiąt jeden z T D jak miał beef, Pix duże P jak miał beef, y, jak to U M C wyglądało też, troszkę historii takiej, nie? Że później Wiśnia to przejął z Hansem, jakby mieli nad, nad tym mm, pieczę swoją, że musieli to pilnować, bo byli tam prezesami i tak dalej, no kupa historii, której nie ma. No Krzysztof Kozak, o którym w ogóle tam nie ma mowy, tak jak o tym M C na samym początku opowiadając, czym jest hip-hop w ogóle, tak? To nie ma elementarnych rzeczy w tym serialu, nie? To się skupiają na Young Leosi i na Bambi, że, że, że mają ciężko, bo w studiu ją y, mężczyzna jakby y, pomaga w produkcji. No okej, spoko, no to rozumiem, że są problemy też z damskiej strony i chcieli to też pokazać w tym serialu. No okej, no ale można było to też inaczej ugryźć, tak? Inaczej pokazać różne sytuacje, inne tematy przedstawić. No nie wiem, no nie klei mi się to do końca i ciężko mi się to już oglądało na samym końcu, nie? Z tymi producentami spoko odcinek, no to tu akurat nie, nie, nie mam co się wypowiadać. Fajnie mi się to oglądało, spójny był ten odcinek i okej. A resztę, no to mówię, no dużo znaków zapytania, dużo takich luk, które, które mi tam przeszkadzały, uwierały. Już nie mówię o tych takich klopsach, że Płomień, który promował płytę w dwa tysiące piątym, jest pokazany urywek i opisany, że to jest dziewięćdziesiąty ósmy. Inne takie smaczki, czy, czy też typu, że występują tam osoby, które nawet nie utożsamiają się z tą kulturą, czy nawet z rapem, a po prostu robią sobie muzykę, nie? I zostawiam was z tym pytaniem, co to ten rap, nie? W końcu, w dzisiejszych czasach. A ty oglądałeś to, jeśli doszedłeś tutaj do końca tego odcinka, to trochę się tutaj wyżaliłem, pożaliłem, ale no miałem taką potrzebę jakby wypowiedzenia się, bo uważam, że trochę, trochę cicho jest na ten temat, a, a jednak serial jest. Mm, jakbym miał, nie wiem, młodsze towarzystwo i chciałbym przedstawić, jak wygląda rap, no to jakbym miał włączyć mu taki serial, no to zastanowił, zastanowiłbym się z dwa, trzy razy, czy, czy, czy warto, nie? Czy ta historia za bardzo nie jest zakłamana i za bardzo nie jest taka miałka i kolorowa, nie? P Z miał taką sytuację, że chciał tam powiedzieć, że show biznes jest gówno, ale no zostało to obcięte, a chciałbym jednak usłyszeć z tej złej perspektywy też trochę, nie? Bo to, że tam wykonaw-, wykonawcy byli oszukiwani na podpisywanie umów i tak dalej, no to też to tam było tak zminimalizowany ten problem i przedstawienie tej sytuacji, że no po prostu chłopaki byli, wyszło, że raperzy byli głupi, podpisywali dokumenty i nara, tak?
A nie było mowy, że każdy patrzył na zysk, że wy, wyczuli, że jest hajs z tego i można było zacząć klepać, nie? No dużo, dużo takich rzeczy jest. Nie chcę się znowu tu nakręcać, ani mówić i, i opowiadać też. No bo w sumie to, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. Jeśli obejrzałeś ten serial, zostaw w komentarzu, co ty o tym myślisz, jak ci się to podobało i czy jest sens do tego wracać, czy jest sens to pokazywać dalej, twoim zdaniem, czy nie. Yy, ja was zostawiam z taką myślą, co to ten rap. Bo ja się zastanawiam, co to ten rap w dzisiejszych czasach, co to jest ta kultura hip-hop, bo to wszystko jest tak spłaszczone. Yy, wielki props i wielki szacun dla pana Hirka Wrony, dla matki chrzestnej polskiego rapu, yy, bo naprawdę są dwie czy trzy osoby, które w tym serialu wypadły dobrze i są to właśnie one. Yy, właśnie pani Bogna, pan Hirek, sześćset volt tam dobrze, Oki tam dobrze wypadł, bo, bo też nie ma co ten, ale no nawet jak ten trap, jak już Okiego ruszam jeszcze na sam koniec powiem, no jak ten trap yy, się rozwijał w Polsce, też nie ma tego pokazanego. Alkomines, yy, cała taka jazda ta trapowa, jak to się zaczynało, urywek Żabsona i, i hop, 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 nie? Jak to żabka. Trzymajcie się, już wam nie będę tutaj smucił. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba, łuba duba. Do zobaczyska następnym razem. Elo.